Usiądźmy na krótką chwilę, wyjaśnić dwa pojęcia, zwłaszcza dwa terminy z tej dzisiejszej Ewangelii. Pierwsze to ta inwektywa, to przezwisko, wręcz przekleństwo, którym uczeni w piśmie obdarowują w cudzysłowie Jezusa. Ma Belzebuba, jest Belzebubem. To nazwa bóstwa, które Izraelici zastali w ziemi Kanaan, kiedy weszli po przejściu przez pustynię, przez rzekę Jordan do ziemi obiecanej. Tutejsze ludy czciły Baal Zabala, to jest Baala, Pana i Króla, taki jest tytuł tego Boga. Zresztą słyszymy o nim nieraz na kartach Starego Testamentu. Z jego kapłanami zmaga się, siłuje na ofiary, chociażby prorok Eliasz. Ciągle ktoś odchodzi od wierności Panu Bogu i stawia jakieś posążki, stale kamienne pamiątki na cześć tego bożka Baala. Żydzi, traktując go prześmiewczo i pogardliwie, zmienili jego nazwę z Baal-Zabal na Baal-Zebul albo Baal-Zebub. Za każdym razem brzmi to w tłumaczeniu na język polski dość okropnie, wręcz nieprzyzwoicie, bo oznacza tyle, co z pana i króla robi się nam pan obornika albo pan nawozu. To jest Baal-Zebul, a Baal-Zebub to znaczy tyle, co właściwie władca much, tak by trzeba było przetłumaczyć, tych takich, które siadają właśnie na jakichś nieczystościach, na jakimś gnoju, za przeproszeniem. Więc w ten sposób pogardliwie określali Żydzi to bóstwo pogańskie, które zastali w ziemi obiecanej. Z czasem stało się ono synonimem sił nieczystych, sił diabelskich. Zresztą ewangeliści wszyscy, przynajmniej ci synoptycy, odnotowują taki przypadek, że właśnie tak próbują zdyskredytować Pana Jezusa uczeni w piśmie, zarzucając mu, że czyni mocą Belzebuba albo sam jest Belzebubem, te wszystkie znaki, które czyni. Ciekawa rzecz, że Jezus ile razy odpiera te ataki, tak jak w dzisiejszej Ewangelii, nigdy nie używa sam. Sam nie wypowiada tego imienia. Zawsze mówi o szatanie, o duchu nieczystym, ale nigdy z jego ust nie słyszymy tego słowa Belzebub. To pierwsza rzecz, którą trzeba wyjaśnić i Pan Jezus zresztą sam się broni dzisiaj doskonale, bo mówi, no, że zarzut jest absurdalny, bo przecież nie może szatan samego siebie wypędzać, sam z sobą toczyć walkę. To jest taki, można powiedzieć, rozpaczliwy krzyk, wołanie Jezusa: ludzie, pomyślcie, zlitujcie się, zanim coś powiecie, bo to, co mówicie, jest głupie, jest niedorzeczne, to się nie trzyma kupy, żeby zarzucać temu, kto czyni dobro, że czyni to mocą czegoś złego.
I od razu Pan Jezus dodaje rzecz, którą znowu warto wyjaśnić, znaczy kwestię odpuszczenia grzechów. Wszystkie będą odpuszczone, z wyjątkiem tego, jeśli ktoś zbluźni przeciw Duchowi Świętemu, albo jeśli popełni, w innym miejscu jest mowa, grzech przeciw Duchowi Świętemu. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jednak Boże miłosierdzie ma jakieś granice, że dochodzimy do jakiegoś takiego momentu, takiego grzechu, który Pan Bóg już nie może odpuścić. To rzeczywiście jest pytanie, no jak trzeba zdenerwować Pana Boga, żeby mu brakło miłosierdzia? Czy jest taka ściana, do której można dojść, że już tak nawywijać, tak narozrabiać, żeby Pan Bóg powiedział, przepraszam, ale naprawdę ci tego nie mogę przebaczyć. Otóż to nie jest kwestia tego, co człowiek złego zrobi. Boże miłosierdzie nie zna granic, jest nieskończone. Pan Bóg może w swoim miłosierdziu przebaczyć każdy grzech. Nie ma takiego grzechu, którego Pan Bóg by nie mógł przebaczyć. Więc co to jest ten grzech przeciw Duchowi Świętemu? To jest tak najprościej mówiąc, jakby ktoś wziął na przykład garnuszek, filiżankę albo szklankę i obrócił do góry dnem i postawił na stole. No to choćbyśmy mieli, nie wiem, beczkę czegoś tam, herbaty czy kawy, to nie nalejemy, nie da rady. Ale nie dlatego, że komuś nie chcemy nalać, tylko dlatego, że on postawił tę filiżankę czy garnuszek do góry dnem. Grzech przeciw Duchowi Świętemu to jest, czy bluźnierstwo przeciw Duchowi Świętemu, takie odwrócenie naczynia do góry dnem. No Pan Bóg chce przebaczyć, ale nie ma jak wlać tego miłosierdzia, nie ma do czego. Bo człowiek się odwrócił od Bożego miłosierdzia, jakby do góry dnem. Właśnie to są te grzechy, kiedy, kiedy człowiek Pan Bóg Bogu mówi, nawet nieważne co tam zrobił, co nawywijał złego, jakie zbrodnie popełnił, tylko jest zamknięty na Boże miłosierdzie. Mówiąc inaczej, odrzuca Boże miłosierdzie. Ciekawą rzeczą jest to, że Żydzi w Starym Testamencie już znali takie grzechy. Mówili, że jedynym grzechem, który Najwyższy nie może przebaczyć, jest odrzucenie Tory, czyli odrzucenie Pisma Świętego, tak mówiąc trochę upraszczając rzecz, czyli odrzucenie samego Boga. Tego Pan Bóg nie może przebaczyć. To nie dlatego, że On nie jest w stanie, bo Pan Bóg może wszystko. Tylko nie jest w stanie dlatego, że człowiek się odwraca do góry dnem. Jesteśmy takimi naczyniami czasem ubrudzonymi grzechem, jakąś słabością, popękanymi gdzieś tam, obtłuczonymi przez życie. Wierzyć, a właściwie przede wszystkim ufać, to znaczy mieć te naczynia, choćby nawet były koślawe, brudne i popękane, odwrócone we właściwą stronę, tak żeby do nich się zmieściły te zdroje Bożego miłosierdzia, nieprzebrane i nieskończone. One się nigdy nie kończą, nigdy nie dochodzą do ściany, do granicy, bo my możemy się na nie zamknąć.
Dzisiaj prosimy Pana Jezusa, żeby w swoim miłosierdziu zawsze wypełniał nas łaską i przebaczeniem. Żeby nawet jak gdzieś tam przewrócimy się, potkniemy, obtłuczemy, ulejemy tej Bożej łaski, zmarnujemy, żebyśmy znów powstali, żebyśmy znów te naczynia naszych serc postawili we właściwy sposób, żebyśmy nie odrzucili Bożego miłosierdzia, nie odwrócili się, nie wypieli dnem, mówiąc obrazowo, na Boże miłosierdzie. Choćby nasze grzechy były jak szkarłat nad śnieg wybieleją, jeśli tylko ufamy, czyli obracamy się we właściwą stronę, w stronę Bożego miłosierdzia, gotowi, by je przyjąć, by nim napełnić nasze serca, nasze życie. Amen.